Witam Państwa bardzo serdecznie, ja nazywam się Piotr Stanis i w tym materiale wideo chciałbym przedstawić Państwu dwa naturalne, w pełni roślinne zamienniki dla lanoliny owczej. W pierwszej części tego materiału chciałbym Państwu przedstawić krótki opis samej lanoliny owczej jako surowca kosmetycznego, a w dalszej części charakterystykę dwóch wspomnianych zamienników. W drugiej części przygotuję dla Państwa w ramach prezentacji na bazie tych surowców trzy emulsje, dzięki czemu będzie możliwe zestawienie ze sobą ich właściwości. Zapraszam serdecznie. Lanolina, zwana również tłuszczem z wełny, wydzielana jest przez gruczoły łojowe owiec. Jest znana, ceniona i stosowana od tysięcy lat. Powstaje jako produkt uboczny oczyszczania wełny owczej, najczęściej w procesie prania poprzedzającego jej dalsze wykorzystanie. Z chemicznego punktu widzenia lanolina stanowi mieszaninę estrów kwasów tłuszczowych i steroli. Czysta lanolina pozbawiona wody ma postać gęstej masy, barwy ciemnożółtej lub żółto-brunatnej, o słabym, specyficznym zapachu. Jedną z istotniejszych cech lanoliny są dobre właściwości emulsyjne. Jest ona w stanie związać dwieście pięćdziesiąt procent wody w stosunku do swojej objętości. Z uwagi na to oraz na dobre wchłanianie przez skórę wykorzystywana jest między innymi jako surowiec do produkcji kosmetyków, a w farmacji jako podłoże do produkcji maści leczniczych. Z uwagi na pochodzenie odzwierzęce, lanolina nie wpisuje się w obecny powszechny trend na rynku kosmetycznym stosowania surowców pochodzenia roślinnego. Z uwagi na trudną do uniknięcia obecność zanieczyszczeń może powodować uczulenia. Lanolina roślinna, produkt o nazwie V L od angielskiej nazwy Vegetable Lanolin, stanowi bezpieczny i skuteczny zamiennik o wyjątkowej wydajności. Lanolina roślinna ma wygląd i strukturę lanoliny owczej. Daje również takie same odczucia na skórze. Surowiec dostarcza zwielokrotnionych korzyści płynących ze stosowania lanoliny owczej przy jednoczesnym wyeliminowaniu jej wad. Jest w całości pochodzenia roślinnego. Charakteryzuje się wysoką zgodnością ze skórą. Ma właściwości nawilżające i ochronne dla bariery skórnej. Jest wolna od zanieczyszczeń mogących powodować uczulenie. Stanowi doskonały środek zmiękczający. Jest dobrym stabilizatorem emulsji. Jest w stanie związać niemal dwukrotnie większą ilość wody od lanoliny owczej. Ma jaśniejszą barwę i w połączeniu z wodą tworzy białą emulsję, co jest niewątpliwie korzystne z punktu widzenia formulacji kosmetycznej.
Drugim roślinnym zamiennikiem dla lanoliny owczej, jaki chciałbym Państwu zaprezentować, jest Polyte EXTRA. Jest on oparty na masłach roślinnego pochodzenia, głównie masła shea, inaczej zwanego masłem karite. Charakteryzuje się nieco słabszymi właściwościami emulsyjnymi od V L, jednak w tym przypadku producent podaje, że ilość wiązanej wody wagowo osiąga poziom od czterech do pięciu jego masy, przybierając postać białej pasty bez utraty spójności. Podobnie jak wyżej wymienione produkty, chroni przed transdermalną utratą wody, dobrze działa jako koemulgator w stabilizowaniu emulsji, ma lżejszą konsystencję i daje przyjemne odczucie na skórze. Jest również bogaty w aktywne składniki kosmetyczne, substancje niezmydlające, wielonienasycone kwasy tłuszczowe i frakcje nawilżające. W następnej części materiału chciałbym zademonstrować Państwu właściwości emulsyjne lanoliny owczej i dwóch uprzednio wspomnianych roślinnych zamienników. W tym celu przygotujemy trzy emulsje w proporcji jeden do jednego. Do trzech zlewek nakładamy odmierzone dziesięć mililitrów lanoliny owczej, V L oraz Polyte EXTRA. Do trzech innych zlewek wlewamy odmierzone dziesięć mililitrów wody. Wszystkie zlewki umieszczamy w łaźni wodnej do czasu uzyskania przez obie fazy temperatury około sześćdziesięciu pięciu stopni Celsjusza. Następnie do zlewek zawierających lanolinę dodajemy wodę, a następnie mieszamy do uzyskania jednorodnej emulsji. To proste doświadczenie potwierdza dobre wiązanie wody przez lanolinę. Otrzymujemy spójną emulsję o ciemno-żółtym zabarwieniu. Powyższe czynności powtarzamy dla V L i Polyte EXTRA. W przypadku V L otrzymujemy emulsję o zbliżonej do lanoliny owczej konsystencji, jednak o wyraźnie jaśniejszej barwie. W przypadku Polyte EXTRA mamy również do czynienia ze spójną emulsją, lecz o wyraźnie mniejszej lepkości. Warto zwrócić uwagę na barwę. Jest ona w tym przypadku całkowicie biała. Lanoliny przelewamy do probówek i odstawiamy do obserwacji. Po kilkudziesięciu godzinach przechowywania w temperaturze dwudziestu pięciu stopni Celsjusza w przypadku zarówno lanoliny owczej, V L, jak i Polyte EXTRA mamy do czynienia ze stabilną emulsją. To już wszystko w tym materiale wideo. Zachęcam do komentowania filmu, subskrybowania kanału oraz do oglądania następnych materiałów. Pozdrawiam serdecznie.